Witajcie kochani, dzisiaj będzie o dresach, bo dres to ostatnio bardzo modne ubranie. Do tego pokażę Wam czapkę i daszek fajny, ale zacznijmy od dresów. W ogóle lubimy dresy. Ja ubiel-, uwielbiam zakładać taką bluzę, nawet jak mam zły nastrój, to mi jest bardzo fajnie i miękko w niej. Także powiem Wam, że ostatnio na okrągło chodzę w tej bluzie i bardzo się z tego cieszę. Pokażę Wam jeszcze inne dresy, które ostatnio kupiłam. To nie jest żadna reklama, po prostu kupuję tam, gdzie chcę i tyle, i gdzie mi się podoba. Kupiłam sobie śliczny, błękitny, gruby dres. Zobaczcie. Tu jest bluza, o, może się odsunę jeszcze dalej. O, a tu jest napis taki Los Angeles. I tak wygląda ta bluza do końca. Ale to jest taki naprawdę mięsisty, super, super dres. Do tego, do tej bluzy, słuchajcie, wymyśliłam, że będę nosić takie szerokie dżinsy. Zobaczcie, błękitne. Teraz Wam pokażę dalej, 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 dalej. O, one są takie szerokie na dole. Bardzo fajnie wygląda. Oczywiście do nich można także założyć na przykład taką bluzeczkę. Też to jest mój nowy zakup. Bardzo lubię ten t-shirt. Jest taki mięsisty, fajny, także bardzo dobrze się w nim czuję. No i co? I kupiłam sobie jeszcze, i teraz Was zaskoczę, taki dres. Dlaczego mam dwie bluzy? Bo wyobraźcie sobie, że przysłali mi zły rozmiar i jak zareklamowałam, przysłali mi drugą bluzę. Więc tą mam taką wielką, grubą, y, przyjemną po domu, żeby się na przykład położyć, czy nie wiem, cokolwiek robić i się nie pobrudzić. Natomiast ta druga jest w sam raz. I oczywiście są do tego też spodnie, bardzo fajne, miękuchne. Zobaczcie, to jest taka fajna flanela pod spodem, nie wiem, czy widzicie. Także bardzo jestem z nich zadowolona. <laughs> Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam dużo zdrowia. Cześć, bye bye.